No i cześć, widzicie, Porco Bianco. W zasadzie to miał być Porco Rosso, ale wyszedł biały. Nie, tak naprawdę to nie. Kwestia jest taka, że jest zapodkładowany. Zapodkłady-, zapodkładowany na biało. Jak widzicie, no nie jest to i tak idealnie biały, bo tu trochę tego czerwonego wyłazi, ale stwierdziłem, że nie ma sensu go pokrywać kolejnymi i kolejnymi warstwami podkładu, żeby to przykryć, jak i tak będziemy go malowali na czerwono z powrotem. Także, ale to tak yy, gwoli podsumowania tego etapu, bo nie będę nagrywał pełnoprawnego odcinka yy, parominu, paronasto, paronasto minutowego o tym, bo powiem Wam szczerze, skleja się to bajecznie. Byłem pewien obaw, że to będzie nie pasowało albo coś, ale po prostu o tym, jak to wszystko pasuje, świadczy to, że on nie jest sklejony. On jest tylko złożony. Po prostu jest jedno położone na drugie. Także to wszystko po prostu klik, klik, klik. Świetny modelik, naprawdę. Powiem Wam szczerze, że gdyby był łatwo dostępny, to mógłbym go polecić każdemu początkującemu modelarzowi, bo to się po prostu samo składa. Wszystko jest idealnie. Kabina, klik, klik na wsuw, wszystko pasuje, nie ma jakiegoś prężenia, że lewa połówka później z kabiną do prawej połówki. Wszystko jest po prostu perfekcyjnie. Także jeśli chodzi o sklejalność tego zestawu, to jest super. No i teraz przechodzimy do tego etapu cięższego, czyli do malowania. Jak widzicie, e, pokryłem go e, podkładem. Jest to podkład, tu Wam pokażę, mister Finishing, e, mister Finishing, no i widzicie, nie pamiętam, Surfacer tysiąc pięćset White. E, to tysiąc pięćset podejrzewam tutaj, bo Surfacery od Gunze mają taką swoją numerację i to jest ich rzadkość albo ich po prostu gładkość. Bo zobaczcie, to jest po prostu aksamicik. Pięknie to pokryło. Także jestem y, zadowolony z tego pokrycia i mam nadzieję, że to się przełoży później na nakładanie koloru tego czerwonego, który ma być połysk jak w samochodzie. Także mam nadzieję, że tak to będzie. Ale co? Za chwilę odpalamy live'a i maskujemy i nakładamy inne kolory, które nie będą w połysku takim ultra, więc robię to najpierw, a później na sam koniec tak, tak zwaną perłą na, na torcie będzie nakładanie tego czerwonego G X-a. Także pozdrawiam Was, zapraszam na live'a. Porco Bianco w dwie i pół minuty.